Signor Ronaldo, co się pan życzysz na te święta wielkanocne? No normalnie. Życa się, żeby wszystko zeżar to, co że kupił do zeżarcia, bo to, co że kupił do wypicia, to na pewno wypijemy. No i życa się, żeby w Messi się udławił jajcem. I tyle. Panie Argentyńczyku, z brodą, co się nazywasz Messi, słyszał pan, co panu Ronaldo życzy na święta? No normalnie, ja słyszał, co mi powiedział i opowiem mu tak szybko. Jak on by miał jajca to by się mógł pomalować jako pisanki, ale on nie ma jajec i niech mnie bodnie w I ciul. Messi się obraził. A ja to mam kajś. Chopie ja się nie będę tym przejmował ty, te. O teraz mu święta, rozumiesz, pojada się do umci, dostana dziesięć zeta, bo ją poparfinu w dingusa i gist! No he, a dumie przyjedzie ujek. I będziemy normalnie przerabiać temat, nie do wiadomo, a Ronaldo, no co, u nie trochę głupi. No dobra, jak Messi chce, to będziemy się wadzić, ale ja źle znoszę te zwady, bo mi się powiększył ten pieprzyk i zaś muszę jechać do kosmetyczki i go łoboczyć. a Messi jest głupi! Herr Robert, warum Messi wadzi się z Ronaldo? Nie, no, ja nie wiem, czy mu się wadzą. Powiem tak, wesołego jajca i chcę do realu. Dobra, koniec wady, ale jo, jest najlepszy. I tyle. Powiedział, co wiedział, i da do domu że się schował, mój drogi oglądaczu. Chciałem ci ino życzyć wszystkiego dobrego w te święta, żeby ci bas nie pękł, z tego całego żarcia. Aleluja i nie zeżerej migowy. I po co oni nas sam wrazili? Czemu Gienek się nie ruszał? Gienek! Boże, Jezus, Gienek nie żyje. Matko Święto, zawrzyj gęba, Alojs, to jest ino do zdjęcia. A jak my są wodą i oni nas wypiją, zawrzyj się i się nie ruszej.